Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Empire Earth. Za chwilę rozgromimy rosyjską armię. A gramy Niemcami, no bo to kampania niemiecka. I mamy pierwszą wojnę światową. A jeżeli gdzieś tam mylisz się, nie wiesz, co się teraz dzieje, no to najlepiej po prostu obejrzeć ostatni odcinek z serii Empire Earth. To wszystko wtedy stanie się jasne. No a najlepiej myślę, że to zasób...
Jesteśmy atakowani!
O, co tu się dzieje? Oj, oj, tutaj nas cały czas atakują. Musimy się schować, bo z tą całą armią to nie damy rady. No to tu sobie postójcie. Dzielni nasi lotnicy, tak? A my tu zbieramy całą armię.
Mein Kommandant. Mein Kommandant.
Dobrze.
Jawohl. Jakie rozkazy? Jakie rozkazy? Ja?
Trochę tych konnic również. Nie, tych chciałem. Aj.
Jakie rozkazy?
Tu i tu.
Jakie rozkazy?
Dobra. A w sumie możemy całą artylerię wziąć teraz.
Jakie rozkazy? Jakie rozkazy?
Dobra, atakuję, zobaczymy, co się będzie tutaj działo.
Jesteśmy atakowani!
No to tutaj na te bunkry to będzie chyba najlepiej tutaj tych naszych haubic atakować. No zasieki to idą od razu.
Jesteśmy atakowani!
Oj, też mają tutaj oddziały. Na pewno tutaj jak właśnie kawalerię pierwszą tutaj do przodu wyślijmy.
Jesteśmy atakowani!
Mogę pomóc.
Oj! Nie, nie, nie. Gdzie piechota za taki bunkier? To nie ma racji bytu tutaj. Szans nie ma. A piechota na piechotę oczywiście. Idziemy dalej. Musimy niszczyć te posterunki oczywiście. Bo to od nich wychodzą nowi zrekrutowani żołnierze rosyjscy. Dobra. Jedziemy dalej. Kolejny tutaj bunkier, który oczywiście szybko musimy bombardować, zniszczyć, wysadzić. No mocne tutaj rany oberwaliśmy. Możemy oczywiście tutaj kliknąć jeszcze trochę na rekrutację.
Jesteśmy atakowani.
Ja. Jawohl. Jedziemy. Dobra, idziemy dalej, bo tutaj kolejne tutaj wozy opancerzone. O nie, wycofać się, wycofać się. Cała piechota nam została wybita.
Na szczęście mamy tutaj dużo zasobów, tak? Możemy jeszcze rekrutować żołnierzy. Chociaż to też nie jest do nieskończoności, prawda? Pamiętajmy o tym. Może kilku medyków nam tutaj pomoże w walce. Dobrze. Musimy teraz chwilkę poczekać na rekrutację. Złoto, no dobra. Złota trochę mamy. Więcej jeszcze niż żelaza. Więc tutaj wydajmy jeszcze trochę na kawalerię. A to jest złoto czy żelazo? Właśnie żelazo. Żelazo i... A karabin maszynowy to złoto. No dobrze wiedzieć. No to może jeszcze z piątkę z karabinu maszynowego. Wiecie co, zapiszemy grę i spróbujemy, bo w sumie tam mamy napisane, że musimy zrobić ten wyłom, tak? Nie musimy pokonać ich wszystkich, więc w sumie możemy spróbować już tutaj Malfredem jakoś spróbować się przecisnąć.
Jesteśmy atakowani!
Oczywiście.
Jesteśmy atakowani!
Dobra, zbierzmy już te oddziały.
Jakie rozkazy? Jakie rozkazy?
Próbujmy się tu ustawić i wyślijmy tutaj naszych bohaterów. Również tutaj.
Jesteśmy atakowani!
Aj, nie, nie, dobra, dobra, okej. Widzę bunkry, więc najpierw musimy tutaj wysłać
Jakie rozkazy?
naszych dzielnych żołnierzy, a w szczególności
Jesteśmy atakowani!
tu piechotę, dobra.
Ja?
Ja? Oczywiście.
Jesteśmy atakowani.
Oj.
Jesteśmy atakowani.
Nie wiem, czy to coś da. Rozumiem, że nie tu, ale tutaj mamy samego księcia Fryderyka, więc tutaj podejdźmy oczywiście do niego.
Jesteśmy atakowani.
Sehr gut.
Czego potrzebujesz?
Gotowe.
Jaki jest cel? Ale ubaw.
Ja? Jawohl.
No przynajmniej się tutaj uleczymy. O!
Hrabia Rolk, Freiherr von Richthofen, bardzo dobrze was tu widzieć. Baliśmy się, że was straciliśmy. Natychmiast dostaniecie konie, na których wrócicie na lotnisko. Wasze zdjęcia bardzo nam się przydadzą podczas ataku.
O, wasza wysokość jest zbyt łaskawy.
W rzeczy samej, wasza wysokość. Mimo to niechętnie wracam do środka transportu napędzanego owsem. Lepiej się czuję w przestworzach niż w siodle.
Nie marudź, nie marudź, chłopie. No proszę i koniec kampanii. No to faktycznie nie była trudna kampania. Zaczynam coraz bardziej tutaj podejrzewać, myślę, że się ze mną zgodzicie, że gdzieś tam te pierwsze scenariusze każdej kampanii nie są jakieś strasznie trudne, ale faktycznie te ostatnie no trochę naprzykrzają problemu, bo faktycznie ta kampania była prosta. Nawet jakbyśmy bardzo tak na siłę wysłali tutaj taki spam wojsk i po prostu naszych dzielnych lotników wysłali do księcia Fryderyka, to też by się udało. No dobrze, możemy tutaj zobaczyć, tutaj mamy płonące Miasta, tak. Tu mamy te obiekty, które sfotografowaliśmy. Nie sfotografowaliśmy wszystkich, lecz tylko część. No, bo klisza się skończyła. Byliśmy w stanie sfotografować wszystko. No i oczywiście Polskę tutaj mamy, tak? Oczywiście mamy tutaj Polskę, rzeczka płynie, czy to Wisła? Pewno tak. Pewno taki zamysł był twórców. No dobrze. Ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Przejdziemy sobie jeszcze oczywiście do statystyk. Ach, dobra, to Polskę. Aż po prostu zawsze, <laughs> bo zawsze w jakiejś strategii, jak jest Polska, to gram Polską, tak? No to taki trochę mini lokalny jakiś patriotyzm, nie wiem jak to nazwać. A tu to poczucie, że jest tutaj ta Polska, jest na wyciągnięcie ręki, jest napisane, a jednak gram Niemcami. Co tutaj się stało? No i tak czasem jest. No proszę, tu jaki wykres, tutaj nasza bitwa, potem znowuż też Rosjanie się trochę odbudowali, my też, potem znowu oni oberwali trochę. No już tak mocno się nie podnieśli. Epoki tutaj nie było możliwości przeskoczenia. No i w statystykach innych też my zwyciężyliśmy. Ja bawiłem się przy tej grze bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wy również trochę się zrelaksowaliście. Jeżeli tak właśnie było, a nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to myślę, że to jest bardzo fajny moment, żeby właśnie teraz zasubskrybować ten kanał. Kliknąć czerwony przycisk subskrypcji razem z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Empire Earth, ale i z Fortnite'a, z przygodówek, z Harry'ego Pottera. Oj, już kilka tych gierek jest u mnie na kanale, a będzie jeszcze więcej. No i oczywiście zapraszam też do Zdrapek Lotto. Staram się zawsze gdzieś w środku dnia wrzucić jakiś filmik ze Zdrapek Lotto. Myślę, że może kogoś to też zainteresować. Ja już wam więcej czasu dzisiaj nie zabieram. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!